Pochwalony Jezus Chrystus. drugiego marca, drugi dzień czasu Wielkiego Postu, kolejny dzień życia i kolejna porcja Bożego Słowa. Dzisiejszy fragment pochodzi z Ewangelii według świętego Łukasza, z rozdziału dziewiątego, wersety od dwudziestego drugiego do dwudziestego piątego. Ja Was zachęcam do tego, żebyście, zanim pójdziecie dalej w słuchaniu tego, co mówię, żebyście zrobili pauzę w tym nagraniu i przeczytali sobie najpierw to słowo, bo to, co ja będę mówił, to jest tylko komentarz do słów Pana Jezusa. Czas na pauzę. Tym, co mnie jakoś najbardziej rusza w tym fragmencie, są słowa: kto chce ocalić swoje życie, straci je, a kto straci swoje życie z mojego powodu, ten je ocali. Nie chodzi w tym tekście o to, żebyśmy mieli teraz wszystko rzucać, swoje dotychczasowe życie zostawić, bo inaczej będziemy nieszczęśliwi, bo inaczej nasze życie będzie stracone i przegrane. Nie będę wam tutaj tego typu haseł sprzedawał. Nie o to chodzi w tym fragmencie. Jezus tutaj y, rzuca temat y, tracenia życia. Y, prawda jest taka, że każdy z nas traci swoje życie. Każdego dnia. To jest tak jak ze świecą. Jeżeli świeca jest zapalona, to się wypala. Jedyna świeca, która się nie wypala, to jest świeca niezapalona. A to oznacza człowieka martwego. Tymczasem każdy z nas żyje, a więc każdy z nas się będzie wypalał. Każdy z nas z dnia na dzień traci swoje życie. Pytanie tylko, na co to życie tracisz? Czy to, na co tracisz swoje życie, a więc swój czas, yy, swoje siły, yy, swoje talenty, swoją energię, czy jest tego warte? Czy jest wartościowe? Yy, I dzisiaj postaw sobie właśnie takie pytanie. Na co ty tracisz swój czas? Dla jakich wartości, spraw, osób, rzeczy ty tracisz swoje życie? Czy to jest tego warte? Jak sprawdzić, czy to jest tego warte? Wystarczy zrobić sobie takie proste ćwiczenie. Czy byłbyś w stanie umrzeć Za to, czym teraz żyjesz. Wystarczy y, odpowiedzieć sobie na proste pytanie. Czy byłbyś w stanie umrzeć za to, na co teraz tracisz swoje życie? Czy byłbyś w stanie za to umrzeć? I wyobraź sobie taką sytuację, że do miejsca, w którym teraz jesteś, wpada gość uzbrojony, przykłada ci spluwę do głowy i mówi ci tak: jeżeli nie wyłączysz tej gry komputerowej, to cię zastrzelę. I ty myślisz sobie, no nie, tak daleko już w tej grze zaszedłem, że szkoda byłoby teraz to tracić. Więc ostatkiem sił wbijasz kolejny level, wchodzisz na wyższy poziom i umierasz, bo ten gość cię zabija. Bez sensu, prawda? I tak samo z każdą inną rzeczą. Czy byłbyś w stanie umrzeć dla dziesięciu minut spędzonych na Facebooku? Czy byłbyś w stanie umrzeć dla chwili przyjemności? Czy byłbyś w stanie umrzeć dla papierosa, dla, dla browara, dla tego typu rzeczy? Wydaje się, że nie. Właśnie i tutaj tkwi sekret tego, na co warto tracić życie. Jeżeli byłbyś w stanie, ty albo ktoś inny, dla jakiejś rzeczy, sprawy, wartości osoby stracić życie, umrzeć, to znaczy, że warto tym żyć. To znaczy, że warto na to tracić swoje życie, swoje siły, energię, swój czas. Jeżeli nie, to znaczy, że jest to bezwartościowy śmieć i lepiej się tym nie zajmować. Bo po co żyć czymś, za co nie byłbyś w stanie umrzeć? Taka jest logika tego zdania, które Jezus dzisiaj mówi. Spróbuj sobie dzisiaj właśnie na takie pytanie odpowiedzieć. Dlaczego, dla kogo tracisz swoje życie? Czy to jest tego warte? Pamiętaj, życie masz jedno. Szkoda byłoby go stracić na to, co jest bezwartościowe. Życzę Ci, żebyś umiał mądrze tracić swoje życie.